Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. i dzisiaj ze mną jest Paulinka.
Cześć.
Moi kochani, na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie z Paulinką dwa blisterki węgierskie z FIFA 365 2024. Wybierz sobie, Paulinko, któryś z tych dwóch, który będzie twój, ten czy ten.
Czekaj.
Dobra, to ten będzie z tej strony, to będzie twój, mój będzie z tej. Najpierw otwieramy i sprawdzamy, jakie limitki International wpadły nam, bo węgierskie nie będą grały tutaj roli, bo nie ma kart, tylko same limitki. Także weź tutaj sobie zobacz, co tutaj masz.
A robimy jakiś...
Pojedynek, tak, ale to za chwileczkę. O, tutaj masz dwie limitki i daję tutaj zaraz, żeby było widać, kto wpadł. Czekaj. Mamy Szczęsnego, czyli ty będziesz, Paulinko, szukać Juventusu. Taki znaczek, a drugą kartą jest nie.
I taty.
Właśnie dlatego ci wcześniej powiedziałem, że nie ma węgierskich kart w saszetkach, są tylko same limitki, dlatego pojedynek będzie toczony tymi drugimi limitkami, czyli ty masz Juventus, a teraz tata ma, zaraz zobaczymy kogo.
I tak samo, tak samo.
A, no pięknie się złożyło, Paulinko, bo tata trafił swój ukochany klub Milan.
Nie.
<laughs> Theo Hernandez, pięknie, a drugą jest Szeshi.
A mogłam wziąć swój.
No, miałaś go po tamtej stronie, zamieniłaś.
Mogę?
Teraz już trudno. Ale Juventus też jest fajny klub. No akurat się trafiło tak jak mi tutaj przypasowało.
Nie. Nie.
Już ostatnio miałaś mój Milan, ja miałem Arsenal, więc tym razem będziesz miała Juventus. Po 4 saszetki. Otwieram Ci pierwszą i trzymaj. No, musisz się tutaj bardziej nachylić. I kogo masz? Tutaj jest Newcastle, ale bardzo podobny też. Widzisz, też taki czarno-biały kolor. Tu jest Inter, tu jest Bayern. Odwróć. Marsylia. No i popatrz, trafiłaś moją kartę, Kalulu i Liverpool. Dobra. Czyli ty nic nie trafiłaś teraz, tata.
Tylko twoja karta.
Tylko moją, no. A tata ma z Bayernu fans favorite Pavard, Manchester City Titan Ruben Dias, z Lazio Cancelleri. Tutaj mamy Benfica, Chiquinho, Paris Saint-Germain Mukiele i Rocha Palmeiras.
Nie ma. Nie.
Ok, teraz twoja druga saszetka. Trzymaj.
No, odwróć. Mamy Manchester City, Rodri, Fansik, logo Marsylii. Tutaj mamy z Interu Thuram, Tuta Eintracht. Tutaj Newcastle znowu też barwy podobne.
Nie.
I Arsenal Saliba.
No.
No niestety, nie trafiłaś. A co tutaj tata ma? Paris Saint-Germain, Double Trouble, Mbappé i Neymar. Z Manchesteru City Walker, Time Machine. Z Interu Dominator Thuram. Lens Eintracht, jeszcze raz Eintracht, Borre i Arsenal Jorginho.
Nie ma. <laughs> A jak nikt nie będzie miał?
Nie ma. No to będzie remis. Trzymaj. Real, Double Trouble. Tutaj mamy, odwróć, no. Casemiro z Manchester United. Logo, no, logo River Plate.
O, jest.
I masz punkcik.
Moja.
Bremer 1-0. Tutaj mamy Benfikę i Manchester United. No to prowadzisz 1-0. Tata może odrobić straty. Mamy Real. Toni Kroos, fans favorite. I jest Milan. Magician Leao i mamy remis 1-1.
<laughs>
No. Real Courtois.
I zaraz trafisz moje.
Ajax Alvarez. Paris Saint-Germain Danilo i Piquerez Palmeiras. Ostatnia twoja saszetka. Proszę.
Albo najpierw ty otwórz, ja tak sobie I nic nie widzę.
Ja mam. Dobra, to ty sobie odłóż.
<laughs>
Tata ma Marsylia fans favorite, Klaus. Z Realu Giant Vinicius. Logo River Plate. Jest Milan!
O nie!
De Ketelaere. I tata prowadzi 2-1. Real, Joselu i popatrz, twoją kartę.
Ale ja jeszcze mam szansę. Moja!
Juventus. No i ty moją kartę trafiasz. Theo Hernandez z Milanu. Co tam dalej? Lazio, Magician Luis Alberto. Tutaj mamy
Nie, bo wygrałeś.
Benfica logo. No. Eintracht, Marsylia i Real. A więc moje zwycięstwo tym razem.
Nie.
Tutaj udało Ci się więcej trafić moich też. Tata jedną trafił z Juventusu, czyli ogólnie twoich z Juventusu tylko dwie sztuki, a moich z Milanu aż 4.
A u ciebie 4.
Czyli tak czy siak i tak tata wygrał. Także moi kochani, to tyle na tym odcinku. Krótki, ale mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. My się żegnamy i do zobaczenia. Cześć Wam!
Pa.